Najwyższy czas zrobić tosty. O nie, skąd się wziął ten ogień? O rany, wszystko się spaliło. Co to za krzyki naruszają mój sen? Lecę to sprawdzić. Och, ten krzyk nieboszczyka z grobu podniesie. Ktoś płacze? Klaun spieszy z pomocą. Aj! Co się stało? Potrzebujesz pomocy? Nie topesz? Wzywałaś wampira? Jestem głodna. Czas na kulinarny challenge. Przygotujcie mi babeczkę. Okej. Zrobi się. Super! Bo ja po prostu uwielbiam gotować. Bierzemy mąkę. Aha, psik! O, to było mocne. Przepraszam, panie wampirze. Będę pracował ostrożniej. Tylko mnie nie zjedz. Czas zaprezentować mój mega fajny gadżet. Tylko spójrzcie na niego. Wlewamy mleko, a ono samo się ubija za pomocą młynka. Czad! A teraz wbijamy jajka. Patrzcie, jak sprawnie nimi żongluję. Oj! Jedno jajko się rozbiło i teraz będę miał guza. Podobało wam się? To pokażę jeszcze jedną sztuczkę. Patrzcie! Bam! I jajko rozbite. A teraz czas to wszystko wymieszać za pomocą trzepaczki i gotowe. Mamy to! Wow, ciasto jest takie rozciągliwe, jak slime, ale super! Aj! A, co za ubaw! Przepraszam, zaraz to wszystko posprzątam. Czas, żebym ja zaczął gotować. Wybieram sok truskawkowy. Dobrze, że wszystkie wampiry mają pazury, to bardzo pomaga w challenge'ach. Zrobię babeczki o smaku truskawkowym. Ciasto jest gotowe, pozostało tylko wlać je do formy. Jaki piękny kolor mi wyszedł. Jestem pewien, że to będzie pyszne. Okej, wstawiamy do piekarnika i czekamy, aż się upiecze. O tak, wampiry rządzą! Hej, zombie! Patrz! Wyrwę sobie palec! Hop! A! Żartuję, już jest na miejscu. Patrz, ja też tak potrafię. O rany, to straszne! Nie bój się, ręka jest już na miejscu. A, co z nim? Odpoczywa sobie. Witaj, ślicznotko, chcesz ciastko? Nie? Jesteś na diecie, no to sam zjem. Oj, coś mi się spać chce. Co to było?
O, chyba mam pomysł. Połóż się spać, a ja zasypię cię okruszkami z ciastek. Przypominają ziemię. I też są bardzo wygodne. Jaka masakra! W dodatku wampir tu chrapie. Ej! Wiem, wstawaj, krwiopijco! A! Kurczę, całkiem zapomniałem o cieście! Mam nadzieję, że się nie przypaliło. O tak, cudowny zapach! Wszystko w porządku, moja babeczka będzie idealna. Muszę tylko nałożyć trochę kremu. Jakie to apetyczne! Pora na trochę dekoracji. Może nie topesz? Tadam! Super! Brawo, panie Dracula! Jesteś najlepszy, nie to co zombie. A co ja mam robić? Wiem. Potrzebuję... A dobra, zombie? Zaraz wyciągnę pianki marshmallow. Mamy to! Ciasto gotowe. Pozostało tylko ozdobić je kremem. Wezmę czerwony i żółty, bo to moje ulubione kolory. A ponieważ wszyscy robią babeczki na swoją cześć, to ja nie będę wyjątkiem. Spójrzcie, jaki słodki klaun. Trzymaj balon, kolego, i leć do Enid. Wow, chwila, a gdzie trzeci? O, rety, jak mi się to podoba. Okej, zaczniemy degustację od tego mini klauna. Wow, jest nie tylko piękny i kolorowy, ale też bardzo smaczny. Miło to słyszeć! A to co? Dziwne, wygląda jak grób. Co za koszmar! To jest straszne!
No! Okay.
Ups. O rety, jaka ogromna babeczka! Ciekawe, czy skrzydła nietoperza są jadalne. O tak! I są bardzo dobre! To jest niesamowite! Myślę, że zwycięzcą jest... wampir! Yes! Gratulacje! Bo ugryzę! Zombie, patrz! Haha, mam cię! Przygotujcie mi kanapkę. Hurra! O, rozumiem. Łatwizna! Bez problemu. Pierwszą rzeczą, jakiej potrzebuję, są tosty. O wow, ale z tego wampira to jest gość! Teraz dodam sporo sera i szynki. A żeby moja kanapka była ładniejsza, nadam jej idealny, kwadratowy kształt i posmaruję majonezem. To jest takie piękne. Majonez cieknie jak świeża krew. I na koniec gwóźdź programu. Ostre chipsy. To będzie coś. Aj! Oj! Aj! I mamy to. Moja panierka jest gotowa. Pozostało tylko posypać nią kanapkę, a potem usmażyć w oleju.
Co chcesz? To prezent dla ciebie. Dzięki! Ha, to przezabawne! Dobra, ja też zacznę gotować. Najpierw zetrę na tarce moje kolorowe sery. A następnie roztopię je za pomocą palnika. Zaraz damy czadu! Niech mnie diabli, jak ładnie! No, a teraz bierzemy foremkę i robimy uroczego motylka. A to można zjeść. To jest coś ciekawego. Oj, ogień trzeba ugasić. Co tak śmierdzi? A, pomocy, ratunku! Chwileczkę. Spokojnie, zaraz się ugasimy. Moje piękne włosy są zrujnowane. Pasuje ci! Klaunie, zafundowałeś nam niezły ubaw! A tymczasem mój tost jest gotowy. Smacznego! Tak, to znaczy nie! Dajcie mi sekundę. Sprawdzę, co tu jest. Chleb! Karma dla kotów. Uwielbiam ją. Zombie wrzuci dużo karmy. A na to skórkę od banana i trochę mojej śliny. Super! Teraz wszystko gotowe.
Let's go!
Akurat zgłodniałam. A to co za zapach? To jest okropne, zaraz zwymiotuję.
No!
A ta kanapka jest taka słodka. Wow, jak ten ser się ciągnie, super! Rewelka. Jest! Ostatnia kanapka. Ojej, pierwszy raz widzę coś takiego. Wygląda bardzo apetycznie. Fajnie chrupie. Ale mam jakieś takie dziwne uczucie, nie rozumiem, o co chodzi. O nie! Jakie to ostre! A, chłopaki, czemu tak siedzicie? Musimy coś zrobić! Nikt się nie rusza, klaun ma pistolet! Och, dziękuję, klaunie. Ale wszystko spaliłam i znowu jestem głodna. To wszystko twoja wina, pijawko. Ups. Ej, mamy nowe zadanie. Chcę makaron. Świetnie! Dobra. Nudy. Lepiej zrobię czarny makaron. Wrzucamy do garnka, żeby się ugotował. Jakie to interesujące! Dobra, nudziarzu, ja też zacznę coś gotować. Mam gumę, która jest bombowa! Najważniejsze to ją nadmuchać, a potem można robić wszystko, co chcesz. Poskręcam pieska. No i gotowe. Hał, hał! Ugryzę, nie przeszkadzaj mi. Czy ten wujek zrobił ci krzywdę?
O, nabiorę sobie trochę wody. Kolego, dzięki za pomoc. Proszę, już jest osolona. Teraz zombie ugotuje makaron w garnku. Brawo, zombie! A co u ciebie, upiorze? Będę potrzebował talerza i koncentratu pomidorowego. Wylewamy go na talerz, a z wierzchu kładziemy mój czarny makaron. A następnie wrzucamy surowe mięso. Na koniec ozdabiamy makaron pająkami i można podawać. Wyskakujcie, przyjaciele! La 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 la! O nie! Potwory atakują! Załatwię was! Uspokój się, bo przeszkadzasz mi w myśleniu. Ups, może cukierka? Zostaw mnie w spokoju, zombie jest zły. No dobrze, to gotuję dalej. Zaraz zrobię z tych gum jedną dużą i rozwałkuję ją wałkiem tak jak ciasto. Gotowe. A teraz przepuszczę przez maszynkę do makaronu. Spójrzcie, jaki oryginalny makaron mi wyszedł. I użyję nutelli jako sosu. Mega pyszna! Brawo ja! Dodam tylko kolorowej posypki i mamy to! Ale zdolniacha ze mnie! A co to za zapach? Pożar? Płoniemy! Wiem, co robić. Zombie mówi dziękuję. Muszę tylko dodać ostrej papryczki. A psik! O rany, co to ma być? Ej, długo jeszcze, jestem głodna. Smacznego, Enid! Pająki? O mamo, to straszne! Zabierzcie to ode mnie natychmiast. Brrr. O, a ten różowy makaron spróbuję. Wygląda pysznie. Wow, to guma! Ale super! Rewelka! Cieszę się! A to co jest to zielone? Tylko mi nie mówcie, że to smarki. Każdemu się zdarza. Okej, klaunie, gratuluję wygranej. Dziękuję! To dla ciebie, słodziutka! Dziękujemy wszystkim za polubienia i subskrypcję naszego kanału. Dajcie znać w komentarzach, który z bohaterów podobał wam się najbardziej.